Godzina 9:00. Idziemy zdobywać kolejne szczyty do Korony Beskidu Śląskiego. Rozpoczynamy z parkingu w Wiśle Czarne. Idziemy na Cieńków, a potem grzbietem Cieńkowa na Gawlasi, a potem zobaczymy, gdzie dalej. A tam gdzieś chyba zamek prezydencki się wyłania nad dachem tej chałupy przed nami. Zbliżamy się powolutku do grzbietu tego Cieńkowa, czyli tego pagórka, który rozdziela Wisłę Czarne od Wisły Malinki. Jeszcze kawałek i będziemy na grzbiecie, no a potem już nim dalej trochę łagodniej niż ta droga, którą teraz idziemy cały czas jeszcze. Od niedawna taka płytowa, ale w większości swojego przebiegu normalna droga asfaltowa. Tam gdzieś Barania Góra naprzeciw nas, cały ten masyw. A przed nami, jak drogowskaz tu głosi, Rancho Cieńków. Blisko, coraz bliżej. Farma na kopcu. Jesteśmy zbyt wcześnie. O 11 otwarte. No może w drodze powrotnej. Nie wiem, gdzieś tu podobno, ale to jest jeszcze zamknięte dopiero o 11. Zdobywamy pierwszy wierzchołek Cieńkowa. Właściwie to tu nawet nie jest chyba to żadnym z tych rozpoznawalnych wierzchołków, bo pierwszy jest za nami. Jak tam wejdę tu na ten szczycik, to go pewnie będzie widać. A kolejne są przed nami. Ławeczka Cieńków.
Tu mamy jakieś panoramy. Dzisiaj możemy sobie to porównać z faktycznym widokiem w terenie. Co my tu mamy? Smrekowiec, Czupel. Czupel, gdzie to będzie ten Czupel? Tam jest Czantoria. Pierwsza z lewej, nawet widać wieżę na niej. Czupel to jest tu i ośrodek narciarski Nowa Osada prawdopodobnie. Tam oczywiście ośrodek narciarski Cieńków. Widać wyciąg, górną stację tego wyciągu. Tu inne górki gdzieś tam zmierzające w kierunku Przełęczy Salmopolskiej i potem dalej Baraniej Góry. A tu będzie ciąg dalszy tej panoramy. Barania Góra, czyli Barania Góra to jest to, co niestety nam tu zasłania ten okazałe drzewo. Zobaczymy. Dobra, no gdzieś tam jest Barania Góra. A my teraz będziemy tu maszerować przez kolejne wzniesienia Cieńkowa. Cieńków Postrzedni i za nim, no nie widać niczego za nim, w każdym razie Zielony Kopiec to jest ten taki stożkowaty lekko szczyt, a Gawlasi gdzieś tam w prawo w kierunku Baraniej Góry. Mamy rozejście teraz dróg. Ta droga asfaltowa schodzi tam do Wisły Malinki, a my tu odbijamy w prawo za żółtym szlakiem i na Gawlasi mamy 2 godziny i 10 minut. No to ruszamy. Po drodze jeszcze Postrzedni i Wyżni Cieńków oczywiście. Przed nami teraz widać jezioro, zbiornik retencyjny Wisła Czarne, nad nim pałacyk prezydencki.
No a tam pierwszy z Cieńkowów, które żeśmy po drodze, które no na razie jeden minęliśmy po drodze. Ciąg dalszy będzie następować w miarę zbliżania się do celu dzisiejszej wyprawy. Zbliżamy się bardzo powoli do Cieńkowa Postrzedniego. Znowu nam tu rozłożyli jakieś płyty takie na tym stromszym odcinku podejścia, ale tam się chyba znowu wypłaści za parę minut, parę dziesiąt metrów właściwie. Znowu będziemy tym grzbietem iść widokowym w miarę. Znowu jesteśmy na dość widokowej polanie. Tam przed nami, za nami w zasadzie, patrząc w kierunku, w którym podchodzimy, Czantoria, tu Czupel. Ten ośrodek narciarski, który tam widać, to jest jeden z tych mniejszych. Poprzednio powiedziałem, że to nowa osada, a to raczej są klepki tak zwane. Taki malutki wyciąg. No a my podchodzimy w kierunku postrzedniego Cieńkowa, a potem będzie kolejne podejście na Wyżni Cieńków, a potem jeszcze jedno. Na razie jesteśmy poniżej 800 metrów, także tych podejść jeszcze w sumie parę przed nami jest i no i 300 metrów różnicy wzniesień jeszcze do pokonania co najmniej. Chyba że będą jakieś głębsze zejścia między kolejnymi Cieńkowami. Cieńków postrzedni zajęli nam miejsce niestety, ale idę tam gdzieś ten szczyt zdobyć. Parę jeszcze metrów nad nami. Nie wiem, czy tu jakaś tabliczka gdzieś będzie, czy nie.
Nie widać tu niczego. Cieńków pośredni. Zajrzymy jeszcze tu w lewo, ale się obawiam, że raczej nie będzie to jakoś oznakowane konkretnie. Chociaż tu jakaś ścieżka jeszcze gdzieś prowadzi dalej. No ale teraz już ewidentnie zaczyna schodzić na dół, czyli no nie widać tu żadnego oznakowania. Trzeba iść z powrotem do szlaku. Wychodzimy na Polanę Wysznią. Naprzeciw Barania Góra, tam nawet chyba widać wieżę widokową na szczycie. Nie wiem, czy na filmie to się da pokazać, korzystając z mojego sprzętu oczywiście. Wyżni Cieńków jeszcze kawałek przed nami, ale tu może uda się znaleźć jakiś popasik mały. Zobaczymy, czy to jest otwarte po sezonie. Na szczęście otwarte było. Mogliśmy się więc czegoś napić i w drodze powrotnej nawet zjeść obiadek. Jesteśmy w okolicach Wyszniego Cieńkowa. Tylko trzeba by tam się wbić w ten las jeszcze, żeby ten szczyt zdobyć.
No tam jest jakaś droga. Bo tu za bardzo nie ma jak.
No ale
No a może tu będzie.
spróbujemy tu się wbić. Może coś z tego wyjdzie. Tylko muszę schować telefon na chwilę. Szczyt Cieńkowa Wyszniego. Niestety nie ma żadnej tabliczki. Jest za to jakiś słupek taki, na którym jest napisane 102. Cokolwiek by to nie miało znaczyć. Tam jakiś muchomor pod drzewem sobie rośnie. No ale zdecydowanie jest to najwyższy punkt w okolicy. Tam już nie ma się gdzie przebijać. Wybieramy wariant jeszcze bezszlakowego wejścia taką drogą, która od żółtego szlaku odchodzi tu prosto na szczyt Zielonego Kopca.
I tą drogą idziemy. Dojdziemy tam oczywiście na szczycie do szlaku zielonego z Malinowskiej Skały przez Gawlasi na Baranią Górę, ale tam już na pewno nie pójdziemy, będziemy wracać. No ale żeby jeszcze był jeden szczyt bardziej honorny niż Gawlasi, to zdobywamy Zielony Kopiec. 100 metrów do wejścia, 120 powiedzmy z tego miejsca. Wchodzimy na Zielony Kopiec taką dość widokową przecinką. Tu mamy widok na czeskie Beskidy, Beskid Śląsko-Morawski. A tu się nam gdzieś tam pojawiają Tatry ośnieżone. Nie wiem, czy na filmie da się to zobaczyć, ale w naturze widać w miarę dobrze. Do szczytu jeszcze 60 metrów Zielonego Kopca oczywiście i to będzie najwyższy punkt na naszej trasie. Przed nami jest Magórka Wiślańska, którą teoretycznie też można by było zdobyć, no ale trzeba tam wejść z tego gawla, z tych Gawlasi, Gawlasa. Za każdym razem inaczej to odmieniam, ale skłaniam się do wersji, że to chyba jest Gawlasi, czyli coś, co należało do Gawlasa albo rodu Gawlasów. W związku z tym odmieniać trzeba to trochę bardziej skomplikowanie niż Gawlasi jako mianownik. No ale może gdzieś kiedyś doczytam, to dopiszę w opisie tego filmu, skąd się ta nazwa bierze, ale do mnie najbardziej właśnie taki wariant czegoś należącego do Gawlasów przemawia. Never mind, tam na ten grzbiet, który tu na pierwszym planie widać, trochę ta choinka go tu zasłania, ale tam na ten grzbiet przez Zielony Kopiec musimy się dostać, a potem będziemy się zastanawiać, czy jeszcze chcemy zdobywać Magórkę Wiślańską, czy nie. Tam na prawo od niej Barania Góra, ale tam już na pewno nie pójdziemy. Zielony Kopiec, panorama. Tu mamy Babią z przypruszonym, przybielonym wierzchołkiem i Tatry całe białe. No niestety znowu nie mam sprzętu, którym by się to dało pokazać, ale jakiś tam zarys może być widać na ostatnim planie.
Tu jeszcze
Tu coś jest.
widok w kierunku Skrzycznego. Malinowska Skała, Małe Skrzyczne i tam Skrzyczne trochę między choinkami gdzieś się tam pojawia. No, widokowy, trzeba przyznać, jest wierzchołek Zielonego Kopca. Jednak jest tu jakiś opis, kartka pineskami do drzewa przywalona. Zielony Kopiec, 1152 metry. Tu jeszcze kawałek panoramy, począwszy od grzbietu w kierunku Skrzycznego prowadzącego, czyli Malinowska Skała, Małe Skrzyczne, Skrzyczne. Tam mamy widok na Beskid Mały z Jeziorem Żywieckim. Tu na ostatnim planie Babia Góra, no i ośnieżone Tatry. Bardzo fajny punkt widokowy, trzeba przyznać. Schodzimy jeszcze kawałeczek z Zielonego Kopca. Dalej to jest ścieżka bez szlaku. Szczyt jest taki odsunięty trochę od szlaku i teraz właśnie dochodzimy tu do szlaku zielonego. On się połączy z czerwonym dopiero na Magurce Wiślańskiej i potem wspólnie pójdą na Baranią Górę. O, a tu mamy szlakowskaz. Gdzie to tu jest? Barania Góra, 1,5 godziny. Skrzyczne, godzina 50 minut. A tu nawet żadnej jakiejś informacji, że tam taki piękny punkt widokowy jest. Z tego miejsca, którędy szlak przechodzi, to nie widać nic. A tam nawet nie reklamują tego, że 2 minuty podejścia i jest takie piękne miejsce. Idziemy w kierunku Gawlasiego. Tak to będę odmieniać, bo to mi bardziej do języka polskiego jakby pasuje.
Zejście z Zielonego Kopca. Doszliśmy do połączenia ze szlakiem żółtym. Ten będziemy schodzić, ale jeszcze podejdziemy sobie kawałek. Cześć. Gawlasi 1077. Ale tu jest troszeczkę wyżej. Jednak jest tu jakaś platformka widokowa na Gawlasim. Tu kończymy tą wycieczkę, w sensie zawracamy, już dalej nie idziemy na Magórkę Wiślańską. Może kiedyś będzie jakaś inna sposobność się tam na nią wybrać z Węgierskiej Górki albo Radziechowy. A na razie wracamy tu do punktu, przy którym z jakiegoś dziwnego, niewytłumaczalnego dla mnie powodu powiesili tabliczkę, jakoby tam był szczyt Gawlasi, Gawlaśca. No nie wiem czemu tak, w każdym razie tam też oczywiście odbijemy na żółty szlak i będziemy wracać z powrotem znowu całym tym grzbietem Cieńkowa, kilku szczytów z powrotem do karczmy i potem na dół schodzić do Wisły Czarne, do samochodu. W drodze powrotnej dochodzimy do chatki na Wysznim. No i zajrzymy tu na chwilę. Tak myślę. Może jeszcze jedno piwko i drobna regeneracja przed zejściem przez cały ten grzbiet Cieńkowa. Zostało jeszcze nam parę metrów tego grzbietu do pokonania, ale to już końcówka. Tam w dole widać polanę z wyciągiem klepki tak zwane. Tu chyba główne zabudowania Malinki.
No i tam gdzieś teren się wznosi w kierunku Przełęczy Salmopolskiej. Oczywiście drogi nie widać. Ale w związku z tym, że praktycznie to samo było sfilmowane już w drodze do góry, to chyba nie będę zbyt wiele nagrywać. Po prawie 7 godzinach wracamy z powrotem, w większości oczywiście tą samą drogą. Tam jakaś mała pętelka tylko na samej górze przez Zielony Kopiec była zrobiona. Poza tym szliśmy cały czas żółtym szlakiem. No i teraz już kończymy, czyli prawie 7 godzin spacerowania i no jesteśmy na dole na parkingu w Wiśle Czarne. W związku z tym koniec wycieczki. Pakujemy się teraz do auta. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.